Pracy. Zwłaszcza dotyczy to kobiet, czyli okresy wychowywania dziecka, późniejszą aktywność zawodową, przerwy w tej aktywności zawodowej, segmentację rynku pracy oczywiście, różne umowy, te lepiej chronione i te słabiej chronione. I to jest nie do utrzymania ze względu na przyszłą biedę emerytów. Natomiast to, co się dzieje w drugim, trzecim filarze, jest czymś niewyobrażalnie, niewyobrażalnie skandalicznym nawet wobec OFE. Oczywiście OFE, zawierając nasze składki, nie zawierały ich dla nas, tylko zawierały ich dla finansistów, to wiadomo, ale przynajmniej OFE gwarantowały dożywotnią wypłatę i być może, bo ta kwestia nie była do końca rozstrzygnięta, waloryzację. Co robią indywidualne konta emerytalne i co robią KPP? Nie wypłacają nam żadnej emerytury, proszę Państwa. Świadczenie z IKE po pierwsze dalej będzie zależne od inwestowania na rynku kapitałowym, to samo w KPP, natomiast świadczenia, jakie z nich dostaniemy, po pierwsze nie będą wypłacane dożywotnio, po drugie nie będą waloryzowane, nie będzie żadnej gwarancji minimalnej czy nieminimalnej, to nie jest po prostu emerytura. To jest niewyobrażalny skandal, ponieważ pieniądze są publiczne, a nie mamy wyboru, czy one trafią na IKE, czy nie trafią, bo nasze pieniądze z OFE obowiązkowo trafią na IKE. To jest pierwszy tak zwany domyślny wybór, natomiast to, czy chcemy zostać w ZUS-ie, to będzie zależało od naszej deklaracji. Ja sobie dam rękę uciąć, że 90% osób nie dokona takiego wyboru, bo ma w nosie, bo właśnie o tym mówiliśmy. Powiem Państwu więcej, środki, które pójdą z OFE do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, będą zarządzane przez Fundusz Rezerwy Demograficznej, a Fundusz Rezerwy Demograficznej też jest graczem na rynku. I na samo zakończenie chciałam się z panem Łukaszem zgodzić i powiedzieć, że ZUS zadaje kłam temu, że państwowa firma może źle zarządzać, bo Fundusz Rezerwy Demograficznej za ostatni rok osiągnął wśród funduszy najlepszą stopę zwrotu, czyli co państwowe najlepsze, i tym akcentem kończę, dziękując Państwu za uwagę.